Cześć załoga, witajcie po dłuższej przerwie. Wiem, że wakacje wakacjami, ale za coś trzeba żyć. Ja, mimo że jestem właśnie w trakcie podróży na swoje wakacje, gdzie postanawiam odciąć się od świata w zupełności, znalazłem chwilę czasu, aby znaleźć parę ciekawych propozycji, które mam nadzieję przypadną Wam do gustu. Także dajcie mi chwilę, dojadę na miejsce i za chwilę wszystko Wam dokładnie opowiem. Aha, i jeszcze jedno, tak jak Manchester City ma Kevina De Bruyne, Real Lukę Modricia, Liverpool miał niegdyś Gerrarda, a Korona Kielce ma Jacka Kiełba, tak dzisiaj Wy na kierownicy macie mnie i to ja zagwarantuję Wam parę ciasteczek. Już się zainstalowałem na swojej miejscówce, sprawdziłem również, co czeka nas w pierwszej rundzie kwalifikacji do Ligi Mistrzów, więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. Przerwa w naszym kontakcie niczego nie zmieniła w kwestii partnera, którym cały czas pozostaje Betcris. Przypominam Ci, że za pełną rejestrację z naszego linku oraz pierwszy depozyt dostajesz bardzo ciekawe bonusy na start, a konkretnie powitalny freebet na pięć dyszek oraz cashback, który pozwoli Ci zagrać pierwszy zakład bez ryzyka aż do dwustu złotych. Rejestrując się z linku w opisie dokładasz cegiełkę do rozwoju naszego kanału, a także do tego zgarniasz fajne promocje na start. Także oprócz dobrego uczynku masz też korzyść dla siebie. Jeszcze mała przypominajka, pamiętajcie o nawadnianiu. A jak wiecie, nie mogę dzisiaj zacząć inaczej. Na start wlatuje starcie Lecha z Karabachem. Kolejorz na swoim terenie jest bardzo skuteczny i raczej nie schodzi z zerowym dorobkiem bramkowym, a do tego determinacji w walce o puchary na pewno mu nie zabraknie. Goście to z kolei doświadczony pucharowicz, który osiem razy z rzędu meldował się w fazie grupowej od Ligi Mistrzów po Ligę Konferencji. Trzymam kciuki za poznaniaków, ale zamiast typować zwycięstwo lub awans pozostanę na przynajmniej jednej bramce dla Lecha. Do tego dorzucam też gola dla Azerów i wychodzi mi zakład na trafienia po obu stronach. Drugi wtorkowy mecz, który wybrałem, to starcie macedońskiego Szkupi z Lincoln, czyli mistrzem Gibraltaru. Jak ktoś nie wie, gdzie to jest, to tam, gdzie małpy po ulicach chodzą. I na dodatek są złodziejami. Gospodarze pierwszy raz w historii zostali mistrzem Macedonii i będzie to dla nich debiut w Lidze Mistrzów, więc na pewno będą chcieli wykorzystać atut własnego boiska i wygrać z teoretycznie sporo słabszym rywalem. Goście na papierze bez wątpienia wyglądają słabiej, ale poprzedni sezon pokazał, że nie można ich lekceważyć, bo awansowali oni do fazy grupowej Ligi Konferencji, a w dziewięciu z czternastu wszystkich meczów pucharowych trafiali oni do siatki. Jeżeli zrobią to i teraz, to wielce prawdopodobne, że mecz skończy się wynikiem z minimum trzema trafieniami, bo pustego przebiegu gospodarzy chyba się tutaj nie spodziewamy.
Ostatnią z wtorkowych propozycji będzie typ na mecz w Razgradzie, gdzie mistrz Bułgarii podejmie mistrza Czarnogóry. Bułgarska piłka ma się w ostatnim czasie kiepsko, ale akurat Łudogorec jest bardzo mocnym zespołem i opiera swoją kadrę na piłkarzach z zagranicy, zatem w tym meczu jest wyraźnym faworytem. Wiem, że nie powinienem posiłkować się formą z poprzedniego sezonu oraz sparingów, ale Sutjeska na osiem ostatnich meczów wygrała tylko raz i zaliczyła aż sześć porażek, zatem zbyt wielkich szans chyba tutaj nie ma. Grając u siebie, Łudogorec w ostatnich sezonach gładko odprawiał tego typu rywali na początku kwalifikacji i regularnie grał w fazie grupowej Ligi Europy oraz Ligi Konferencji, dlatego według mnie w tym spotkaniu będzie prowadził już do przerwy oraz wygra całe spotkanie. Po pierwszej części typów przyszedł czas na tradycyjny element programu, czyli konkurs. Z tej okazji razem z Betcrisem przygotowaliśmy dla Was trzy freebety po pięć dyszek i zgarnie je trójka najszybszych typerów, a Waszym zadaniem na ten odcinek będzie wytypowanie dokładnej liczby bramek w pierwszych meczach kwalifikacyjnych Lecha Poznań, Pogoni Szczecin oraz Lechii Gdańsk. Pamiętajcie, że aby móc skorzystać z nagrody, należy mieć w pełni aktywne konto w Betcris, dlatego lepiej zarejestrować się od razu. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Przegląd zaczynamy od meczu Slovana Bratysława z Dinamo Batumi, czyli potencjalnych rywali Lecha Poznań w przypadku ewentualnej porażki. Mocnym faworytem w tej parze jest Slovan, który gra w znacznie mocniejszej lidze, ma większe doświadczenie w pucharach, a do tego dokonał ciekawych transferów, takich jak Eric Ramirez czy Juraj Kucka, który jeszcze w poprzednim sezonie występował w Premier League, a we włoskiej Serie A rozegrał ponad dwieście pięćdziesiąt spotkań. Dinamo w tym sezonie w lidze gruzińskiej spisuje się świetnie, ale grając u siebie mistrz Słowacji to chyba zbyt trudny przeciwnik. Moim zdaniem jest tu czysta jedynka. Po tej wodzie musicie pić. Ciekawie zapowiada się również mecz w Kostanaju, gdzie Toboł podejmie bardzo mocny, mocny Ferencvaros. Faworytem tego starcia są goście, którzy zdążyli już się pokazać z bardzo dobrej strony w pucharach, jednak wydaje mi się, że są oni znacznie mocniejsi z przodu niż z tyłu, przez co dość często pozwalają przeciwnikom strzelić gola. W Kazachstanie gra się trudno, a Toboł na swoim terenie zdobywa bramki w niemal każdym meczu, więc mimo różnic na papierze, ja akurat na tym terenie przewiduję nieco bardziej wyrównane spotkanie. Mistrz Węgier raczej na pewno nie wróci do domu z zerowym dorobkiem, dlatego typuję trafienia dla jednego i drugiego zespołu. Dokładnie tak samo typuję ostatni mecz z mojego typerskiego notesu, czyli pojedynek mistrza Bośni i Hercegowiny z Sheriffem Tiraspol.
Mistrz Mołdawii na swoim podwórku dominuje, co przekłada się też na udane występy w europejskich pucharach. Poprzedni sezon to kapitalna przygoda Szerifa z Ligą Mistrzów. Najpierw świetne eliminacje i wyrzucenie z rozgrywek Crveny Zvezdy oraz Dinama Zagrzeb, a potem wygrana z Realem Madryt na jego terenie. Zrinjski nie jest tutaj faworytem, ale według mnie może pokusić się o strzelenie choćby jednego gola. Ostatni raz zespół ten przegrał we wrześniu ubiegłego roku i od tamtego czasu zdobywa bramki w każdym kolejnym spotkaniu. A jeszcze lepiej jest w meczach u siebie, bo gospodarze od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zawsze trafiają do siatki swojego przeciwnika. Tutaj widzę potencjał na strzelanie i mając wybór pomiędzy overem dwa i pół oraz golami po obu stronach, bardziej skłaniam się ku drugiej opcji. Na koniec wujek Pepe przypomina Wam, że bukmacherka to przede wszystkim dobra zabawa. Jeżeli coś Wam nie wejdzie, nie bierzcie tego do głowy, nie bierzcie tego na serio. Są w życiu ważniejsze problemy. Przypominam Wam również, żebyście dołączali do naszych social mediów, śledzili nas, byli z nami na bieżąco i wspólnie z nami przeżywali zarówno wzloty, jak i upadki. Mamy nadzieję, że tych wzlotów będzie jak najwięcej. Życzę Wam spokojnych wakacji, spokojnych urlopów, a tym, którzy pracują, jak najkrótszej tej pracy. Widzimy się niebawem. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.